Witam. Kilka dni temu kupiłam szałwię błyszczącą, bo chciałam sobie ją posadzić w swoim ogrodzie i dalej chcę. Ale powiem Wam, że się zrobiło zimno, deszczowo, niesamowicie. Naprzemiennie wiatr, deszcz, grad. Nawet kurtkę musiałam ubrać w tej chwili, <laughs> jak rozmawiam z Wami do tego filmiku, bo naprawdę bardzo mocno wieje. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Słuchajcie, to, że mamy ogrody ze swoimi bylinami, zaglądamy na te nasze bylinki, kiedy będą kwitły, co się z nimi dzieje, czy wzięła nornica, gdzieś tam poniosła jakąś cebulkę, bądź opuchlaki gdzieś w rododendronach. Ale chcę się też ozdobić ogród takimi zwykłymi, jednorocznymi kwiatami. Nie wiem, czy zwykłe. Najważniejsze, że się podobają nam te kwiaty, które kupujemy. W moim przypadku ja się niezmiernie cieszę i przyzwyczajona jestem, bym powiedziała, do, tutaj do tego kwiata. Jest to szałwia taka błyszcząca, piękna roślina i ona w każdych tych zakątkach, gdzie posadzę, rozjaśnia tą swoją czerwienią, podkreśla tą swoją czerwienią to miejsce. W ogrodzie jest sporo zieleni. Zanim zakwitną inne kwiaty, no to właśnie szałwia te miejsce tak, no, daje takiego pazura, co bardzo lubię. Także w bardzo wielu miejscach między tymi rabatkami z zewnątrz szałwia zostaje wykorzystana. Są to, również ta szałwia jest o tyle bardzo fajna w moim przypadku, że to nie jest droga roślina. Pięknie wygląda nie tylko na rabatach, ale i w donicach, które ustawiamy na naszych balkonach czy tarasach. Ja to wykorzystuję. Mieszam szałwię, to znaczy wstawiam ją na przykład w donicę z jakimiś innymi kwiatami, które właśnie podkreślają jej urok. Ale w tej chwili to rozsadzam ją tutaj między swoimi rabatami, koło innych zupełnie roślin właśnie, które są bylinami. I ona jest do jesieni. Żeby ona częściej mi kwitła, żeby te wysuszone kwiatki, które wyschną z tej, tej czerwieni, to po prostu uszczykuję i ona ponawia kwitnienie. Także radość jest niesamowita z tej roślinki. Drugą rośliną, którą też zakupiłam, jest pelargonia. Najzwyklejsze nasze pelargonie, które stoją na przykład jeszcze w naszych mieszkaniach na parapetach. No ja akurat tego nie mam, więc pelargonie zakupuję. I również wsadzam je do gruntu, jak i do donic.
Pelargonie nie trzeba zach- tutaj zachwalać. Każdy z nas je zna i myślę, że nie jeden kupił pelargonie, czy takie właśnie te stojące, czy wiszące. Jest kilka gatunków i jest się czym cieszyć, kiedy one urosną i zaczynają kwitnąć. Wtedy jest bajka w ogrodzie, na tarasie czy balkonie. W każdym miejscu pelargonia daje takiego, takiej elegancji temu miejscu. Pokażę Wam, gdzie tutaj w niektórych miejscach już zdążyłam posadzić szałwie, bądź nawet pelargonię, ale musiałam dokupić, no bo sporo tego miejsca jest, żeby to wszystko porozsadzać. Aha, a jak kwitną, jeżeli przekwitnie nasza pelargonia, co robimy? No po prostu też urywamy przekwitnięty ten kwiatek z łodyżką po to, żeby ona nam ponowiła kwitnienie. W ogrodzie mam to też do późnej jesieni ten kwiat pelargonię. Wymaga ona też miejsca pelargonia i słonecznego, to znaczy wymaga. Rośnie i w półcieniu, i na słonecznym stanowisku. To samo dotyczy szałwi. Także wykorzystuję to na różne sposoby, te roślinki. I bardzo je lubię, mimo że są no, roślinami jednorocznymi i akurat szałwie nie są takie drogie. No pelargonia nieco droższa, ale jeżeli się chce coś kupić, mać, mieć, to można to, w to zainwestować. Pokażę Wam teraz miejsce za chwileczkę, gdzie posadziłam te y, właśnie roślinki, pelargonie i szałwie. No nie, nie jest tego w tej chwili dużo, jak wspomniałam, dlatego zakupiłam. No a teraz chciałabym Wam pokazać te miejsca, gdzie nieco wcześniej posadziłam y, właśnie szałwie i pelargonie. Tu jest fragment y, takiej właśnie rabaty, gdzie widnieją moje zakupione rośliny, a więc tu są trzy szałwie posadzone między tutaj roślinkami, jak i pelargonia. Przepięknie one tutaj wyglądają, kiedy jeszcze będą kwitły rozchodniki. I tutaj mamy, tutaj mamy hortensje, funkie. No zobaczymy, jak to wszystko razem będzie skomponowane, kiedy zakwitnie. Dość często w tym miejscu sadzę pelargonie i szałwie, ale bywają też lata, że innymi kwiatami. No i przejdziemy teraz dalej.
Tu szałwia jest koło brunery. Tutaj są, o proszę bardzo, żurawki takie żółte. One się tutaj dość mocno rozrosną, no i efekt będzie. Także tak wygląda w tej chwili rabatka inna z innej strony. Tu jest dość słońca i one dość ciekawie wyglądają, te moje kwiatuszki. Miejsce, do którego tutaj przeszliśmy, jest wyjątkowo takie półcieniste, nawet dość mocno. Ale i tak tutaj posadziłam, tak jak wspomniałam, szałwię, która też wytrzymuje takie y, troszeczkę słońca i półcienie. Po prostu tu jest słońce dużo y, krócej tutaj operuje. Ale mogę sobie pozwolić na to, mimo wszystko tego osłonecznienia słabszego, na te rośliny. Także rośliny jednoroczne w ogrodzie też pięknie zdają egzamin i cieszą nasze oczy. Tu jest połączenie szałwi z funkią. Jedna i druga funkia. Z tyłu rośnie w głębi pelargonia. Stara pelargonia, która przezimowała w piwnicy, a teraz ma małe listki. Także to miejsce będzie zdecydowanie bardziej kolorowo, na czerwono. Jesteśmy w innym miejscu. Tu również jest szałwia, która połączona została z żurawkami, ale kiedyś w Dino kupiłam takie drobniutkie, małe pelargonie. Posadziłam je, więc kiedy to urośnie, utworzy w tym malutkim skrawku ziemi właśnie taki, ja bym powiedziała, taki ogrodowy bukiecik. A więc żurawki, funkie, szałwia i pelargonie. Podobają mi się takie akcenty, takie troszeczkę na dziko. O, tu nawet rośnie wilczomlecz. Także ta kompozycja kolorów mnie bardzo odpowiada. Podoba mnie się to. I tu jesteśmy w innym miejscu. To miejsce jest również zagospodarowane z lekka <laughs> przez szałwię. Tutaj żurawka, która pięknie nam rozrośnie się. Tylko musimy troszeczkę poczekać, bo mamy dopiero połowę maja. Połączyłam tutaj szałwię. Tu będzie rósł, tu rośnie kuklik, szałwia, żurawki. Te kolory są wymieszane i one bardzo mocno nadadzą taką barwę temu miejscu. Także w tym okresie letnim do późnej jesieni niesamowicie tu jest bajecznie kolorowo.
I to właśnie dzięki tym jednorocznym roślinkom. Pokazałam Wam miejsca, te fragmenty rabat, gdzie są moje te jednoroczne rośliny, czyli szałwie i pelargonie. Ja się pomalutku zabieram do pracy. Jeszcze dosadzę w niektóre miejsca, nawet do jakiejś tam doniczki, bo która się też na pewno znajdzie. Chciałabym się pożegnać w tym miejscu i podziękować za subskrypcję, za łapki w górę, które ewentualnie będą, jeżeli się filmik oczywiście podoba. A więc do zobaczenia i do usłyszenia.